Mam nadzieję, że to dzisiejsze nasze spotkanie będzie też takim wspólnym wyrażeniem hołdu najlepszemu prezydentowi, jakiego mieliśmy. Chcemy też dzisiaj być razem z najbliższymi pana prezydenta, z panem premierem Jarosławem Kaczyńskim, z jego współpracownikami i też wszystkimi tymi, których docenił prezydent Lech Kaczyński. Będą tutaj osoby odznaczone przez niego.
Mamy wigilię urodzin wielkiego prezydenta Rzeczpospolitej, Lecha Kaczyńskiego. No i cóż, i dawniej może nie przykładałem aż takiej wagi do 18 czerwca, no ale z upływem lat coraz większą wagę przykładam do tej daty i myślę, że coraz więcej Polaków będzie o tej dacie pamiętać i będzie pamiętało o tej przerwanej kadencji wielkiego prezydenta, który naprawdę ukochał Polskę.
Jego wizja Polski, uzdrowienia Polski, wizja narodu sprawiedliwego, solidarnego przede wszystkim, wizja narodu w tej całej części naszej Europy, środkowej Europy, ona jest wizją w gruncie rzeczy każdego przyzwoitego Polaka i takim go zapamiętamy.
Musimy odbudować wspólnotę narodową, to znaczy nie narodową w sensie tym dawnym, takim narodowym, etnicznym, ale wspólnotę, jedność Polaków w sensie politycznym, w sensie polskiego społeczeństwa. I to jest niezbędne, żeby znowu poczuć się jednym narodem, jednym państwem i zmierzać do tego samego celu. Więc myślę, że ten proces odbudowy jest trudny, ale on się zaczyna. Ja widzę budzenie się społeczeństwa.
Niewiele czasu nam pozostało, że już i Polska, i Polacy zostaną gumką wymazani z mapy i wymazani z historii w ciągu najbliższych kilkunastu, kilkudziesięciu lat, jeśli nie będziemy potrafili tego zrobić, tego nam przyszłe pokolenia nie zapomną. Mamy niewiele czasu i najwyższy czas, żeby to wreszcie zrobić.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Spotykamy się dzisiaj w naszym parafialnym kościele, w naszym sanktuarium błogosławionego księdza Jerzego, aby otoczyć modlitwą najpierw świętej pamięci pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego. Przed Bogiem chcemy mu podziękować za świadectwo jego chrześcijańskiej postawy, Także w czasie sprawowania najwyższych urzędów państwowych, za odwagę i determinację w rozpoznawaniu i realizowaniu wspólnego dobra.
Paradoksem było, że przez 4 lata prezydentury szargano pana prezydenta i pomniejszano jego rangę sprawowanej przez niego urzędu, tym samym nie szanując tych, którzy go wybrali, ani majestatu Rzeczpospolitej, a czynili to, co z przykrością trzeba powiedzieć publicznie, ludzie, którzy sprawowali wysokie urzędy w państwie. Dowodzono, że jest najgorzej wykształconym człowiekiem na tym stanowisku, mimo iż był jedynym z powojennych prezydentów, który miał tytuł profesora. Drwiono z jego patriotyzmu, a przywracanie pamięci historycznej, nagradzanie autentycznie zasłużonych bohaterów z przeszłości, zwłaszcza Solidarności, przedstawiano jako małostkowość i zaściankowość. Kpiono z jego miłości do matki, żony, brata. I skąd się brała ta zajedliwa propaganda, która ostatecznie szkodziła nie tylko jemu, ale naszej ojczyźnie? Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Dobra. Pan prezydent bardzo często do nas podchodził na przykład i pytał się nas w trakcie jakiejś wizyty, czy wszystko w porządku, czy niczego nam nie brakuje, w jaki sposób wrócimy do Warszawy, co słychać u naszych najbliższych. On po prostu okazywał nam, ale wszystkim, swoje zainteresowanie.
Ja nikogo innego takiego nie znałam. Ani tak dobrze wychowanego, z taką klasą, ani tak sympatycznego, ani tak przenikliwego w swoich analizach i jeszcze na dodatek z taką pamięcią do dat, do wydarzeń historycznych, do kontaktów, do cytatów również z literatury pięknej. Przy nim właściwie człowiek się czuł jak taki uczeń, który był zaszczycony tym, że profesor ma dla niego czas i mógł tylko chłonąć.
Przepraszam, wie pan, mam takie poczucie, że to są tak wielkie sprawy i przynajmniej że dzisiaj właśnie podczas tej mszy w kościele dotarło do mnie na przykład, że to był kościół parafialny obu braci Kaczyńskich. Jak to się wszystko gdzieś splata. Ksiądz Jerzy, który też tu się zjawił, przecież zupełnie niespodzianie, nie musiał, prawda? No a już jest patronem i tego miejsca, myślę, że w jakiś sposób Żoliborza i okolic. No, mimo wszystko jestem, wie pan, jestem <laughs> człowiekiem, który ufa, że ta Polska naprawdę się wyzwoli i będzie prawdziwie wolnym krajem jeszcze za mojego życia może. Robię ten film i bardzo bym chciał, żeby ten film też pokazał ludziom naprawdę, gdzie żyją i co stracili. Może to, co stracili, może to jakoś właśnie nas zjednoczy. Bardzo dziękuję panu.